Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Mass Effect dwa, edycja legendarna, czyli remaster. Między odcinkiem jeden tutaj save otworzyłem ścienny i to było właściwie tyle. A w odcinku poprzednim dotarliśmy na więzienie Czyściec po to, żeby zdobywać Jack. No i proszę bardzo, chyba już ją mamy.
Jesteś cenny, Shepard. Mogłem cię sprzedać i żyć jak król. Sprawiasz jednak za dużo kłopotów. Wystarczy mi ponowne schwytanie Jack.
Nic z tego! Jesteś tylko podrzędnym handlarzem niewolników.
Odwalam brudną robotę, której boją się rządy. Dla dobra galaktyki!
Oj, gościu. Mamy zdecydowanie inne systemy wartości. Aha. Generowana bariera. Niech będzie. Kurczę, ten generator Shepard. Nie ma co się z tym bawić. Jeden mniej.
Siak!
Kurczę, dzieje się. Słuchajcie, pierwsze co w tym odcinku. Naprawdę serio rozpierdziel. Tu są jeszcze dwa generatory. Teraz je rozwalimy. Tylko właśnie, wstrząsowy to zadziała.
Padaj na ziemię!
Świetnie. I lecimy jeszcze tamten rozwalić, tak? Ale to są jeszcze koledzy nasi nowi. No i niedobrze, niedobrze. Dowódca Błękitnych Słońc. No, to będzie wytrzymały dziadyga. Ale i tak tłuczemy generator.
To ich załatwi!
Nieźle, Zaid. Dowódca może być odkształcony. Siadło. Może tak, będzie szybciej.
Odpalam strzał wstrząsowy!
Albo i nie. Kurczę, jeszcze raz. Czy to ma tu w tym miejscu iframe'y, czyli Invisible Frames? Czy tam podobnie idzie? Immortality, Immortality Frames? Nie, że tak to bardzo słabo. Tutaj o to chodzi, że jeżeli to tak ma, to nie moglibyśmy tego rozwalić, ale całe szczęście jednak się dało. I Kuril, słuchajcie, no widzę, że stoi otworem na nasze pociski. Ja bym wolał, żeby otworem stały tutaj no pozostałe misje, ale na Kurila też nie pogardzę, tak? Umówmy się.
Palę w nich wstrząsowy!
Wyrżnijmy ich.
I na sam koniec naczelnik. Podrzędny handlarz niewolników, tak? Ale dla niego mam coś bardzo ładnego. Dwa. Oj, komu się spadło?
Stać!
Cerberus. Czego u diabła chcesz?
Właśnie cię uratowałem.
Już był trupem, tylko jeszcze o tym nie wiedział. Więc czego u diabła chcesz?
Jesteś w kiepskiej sytuacji. Wyciągnę cię stąd.
Gadasz jak jakaś ciota. Nigdzie z tobą nie pójdę. Jesteś z Cerberusa.
Oferuję ci przyjaźń. Nie chciałabyś być moim wrogiem.
Słuchaj Sheparda, to ci ocali życie.
Przylatujesz tu fregatą Cerberusa i chcesz mnie gdzieś zabrać? Masz mnie za idiotkę?
Ten statek się rozpada. Dysponuję jedynym środkiem ewakuacji. Proponuję ci podróż ze mną, a ty się opierasz.
Moglibyśmy ją postrzelić i wpakować na statek.
Spróbuj szczęścia.
Nie przeciągaj struny.
Musielibyście mnie zabić. Chcesz, żebym z wami poszła? Hmm, nie za darmo.
Dołącz do nas, a zobaczę, co da się zrobić.
Nie składaj obietnic bez pokrycia. Twój statek na pewno ma różne bazy danych Cerberusa. Chcę do nich zajrzeć i zobaczyć, co na mnie mają. Pozwól mi przejrzeć bazy danych, jeśli chcesz mnie w swojej ekipie.
Dostaniesz pełny dostęp.
Lepiej, żebyś nie kłamał. Po cholerę wciąż tu stoimy!
Ruszajmy.
O tak, w sensie trochę za szybko tamten odcinek zakończyliśmy. Bo teraz mielibyśmy trochę dłuższy, ale w sumie kompletny, no nic. Witamy Jack na pokładzie, jest osiągnięcie skazaniec. Chociaż tyle, tak? To jest już coś.
Witaj na Normandii, Jack. Nazywam się Miranda. Jestem zastępcą Sheparda. Na tym statku przestrzegamy zasad.
Shepard, powiedz Lasencji z Cerberusa, żeby się odpieprzyła. Jestem tu tylko z powodu naszej umowy.
Miranda wpuści cię do systemu. Daj znać, jak coś znajdziesz.
Słyszysz, śliczna? Zaprzyjaźnimy się. Ty i ja i każda mała wstydliwa tajemnica. Będę czytać w ładowni albo gdzieś na dole. Nie lubię tłumów. Trzymaj swoich ludzi z dala ode mnie.
No nie powiem, bardzo przyjacielska, tak? Dobra, nie będziemy EDI męczyć, nie ma takiej potrzeby. I zobaczmy, co możemy sobie wytworzyć. Tutaj coś by się na pewno przydało, tylko pytanie, co z tego, co nam gra oferuje, możemy zrobić. Witalność już ustaliliśmy, że jeszcze za wcześnie. Pancerz. Kurczę, to by się przydało, to tak trochę paladu brakuje. Latareczki. My jako biotek mamy bariery, więc to trochę nie dla nas. Ale innym się przyda. Pompa i snajpa. Nie, jeszcze się wstrzymamy ze wszystkim. Dobra, tak czy tak. Ruszajmy do Kelly i pogadajmy z nią o Jack.
Tatuaże Jack są piękne, barwne jak jej przeszłość. Za to martwi mnie jej charakter.
Niepokoisz się o Jack?
Wiem, że dobrze spisze się w walce, ale jej nastawienie wskazuje na poważne problemy osobiste. Odtrąca ludzi, ale beztrosko podchodzi do seksu. Myślę, że sama nie rozumie swoich motywów. Nie zdziwiłabym się, gdyby zaczęła się do ciebie zalecać. Jeśli chcesz, żeby cię szanowała, dobrze to przemyśl.
Postaram się jej nie wkurzyć.
Daj znać, jeżeli ci się nie uda. Znajdę sobie jakąś kryjówkę. W czym mogę panu pomóc?
To wszystko.
Będę tu, gdyby człowiek iluzja chce z panem porozmawiać w pokoju odpraw.
O Jezu, naprawdę teraz? No nie ma kiedy. Póki co może maile zobaczmy, czy są jakieś nowe. O, kiedy rozkazy od dowództwa, czerwoni, Garrus, znowu spokojnie. To w sumie chyba nie patrzyliśmy. Proszę bardzo, czy nie ran na twarzy. To wiemy, że możemy zrobić, tylko o tym wam nie mówiłem, bo tutaj jeżeli sobie ulepszymy stację medyczną, to nam przyniesie korzyść nie tylko w postaci tutaj właśnie leczenia blizn, ale też no będą jeszcze bardzo konkretne, sytuacyjne bonusy, tak? Dobra, iluzja, czego ty chcesz, dziadu jeden zbolały?
Shepard, chyba ich mamy. Horyzont, jedna z naszych kolonii w układach Terminusa, nie daje znaku życia. Jeśli nie jest właśnie atakowany, to zaraz będzie. Czy Mordin opracował już środek przeciwko rojom poszukiwaczy?
Jeszcze nie.
Miejmy nadzieję, że umie pracować pod presją. Musisz wiedzieć o czymś jeszcze. Członek twojej dawnej załogi, Kaidan Alenko, jest na horyzoncie.
O ile wiem, Kaidan należy do Przymierza. Co robi w układach Terminusa?
Oficjalnie chodzi o program poprawiania stosunków Przymierza z koloniami, ale oni coś knują. A jeśli posłali komandora Alenkę, to musi być coś wielkiego. Radzę go o to zapytać.
Zbieracze od tak wybrali sobie kolonię z jednym z członków mojej dawnej załogi? Nie wierzę.
Nie powinno cię dziwić, że zbieracze się tobą interesują. Szczególnie jeśli pracują dla żniwiarzy. Może chcą dotrzeć przez niego do ciebie.
O ile wiem, Kaidan należy do przy...
Oficjalnie, ale oni... Radzę go o to zapytać.
Powinniśmy powiadomić Cytadelę. Przymierze może przysłać nam wsparcie.
Najpierw zbadaj tę sprawę. Nie chcę, żeby przymierze weszło nam w drogę. Jak już będziesz mieć sytuację pod kontrolą, sam ich powiadomię.
Prześlij współrzędne. Zaraz tam ruszymy.
Nie mieliśmy dotąd tak wczesnego ostrzeżenia, Shepard. Powodzenia.
Zwróćcie uwagę na jego oczy, takie kurde bym powiedział, no podpasowane, nie?
Joker, kurs na horyzont. Muszę iść do profesora.
Prawda, oczy iluzji są dość osobliwe.
Powiedz, że coś masz.
Tak.
Czyli nasz kolega coś jednak dał radę stworzyć. Świetnie. O, jest i horyzont. Ładnie tutaj w sumie, nie?
Lilith? Mamy problem.
Dalej nie można skalibrować matrycy celowniczej?
Wieże obronne będą bezużyteczne, póki czegoś z tym nie zrobimy.
Przykro mi, pani chorąży. Najważniejsze są teraz systemy komunikacyjne.
Jasne. Dziwię się, że tutejsi ludzie jeszcze mnie nie obwinili za tę awarię.
Tutejsi nie ufają przymierzu. To nie jest nic osobistego. Co to takiego?
Do bunkra, szybko! Dalej, jazda! Szybko! Szybko!
Przejmuję kontrolę.
Chyba mamy głównego złego.
Jesteśmy zwiastunem ich doskonałości. Przygotować tych ludzi na wywyższenie.
A czy zwróćcie uwagę, co to za małe cholerstwo jest? Jedno ugryzienie wystarczyło, żeby no właściwie to wszyscy zostali sparaliżowani, tak? Jeden owad, jeden paraliż na całym człowieku, tak? Robi się niebezpiecznie, aby na całe szczęście mamy falę uderzeniową, tylko tak. To w tym momencie i tak i tak, że mam odblokowane, tylko czy będę mógł z tego korzystać, ale chyba nie. To z kolei kusi mnie mistrzostwo biotyczne, ale nie, zostawmy to na razie. Mordin. To by to nic nie da, a Jack... No dobra, przyciągnięcie jej dało. A ja się z tym nie zgadzam przydziałem. Ja jej dam tak, tutaj. Nie falę na trzecim. Tylko tutaj pierwszy, drugi. Tu pierwszy. Przydziel punkty. Mamy. Przyciągnięcie miało być jeszcze.
I w sumie falę na poziomie trzecim możemy dać. Trochę mi to wydarzenie planu zmieniło, bo mieliśmy robić co innego w tym momencie. Ale to będzie najwyżej, jak tylko zakończymy ten wątek tutaj na horyzoncie oczywiście. Także ruszamy powoli te dziadostwa. Teraz zwróćcie uwagę na to, że ten krążownik, który widzimy, to jest to samo, co rozwaliło yy, Normandię pierwszą, ale również ten płonący żniwiarz.
Mordin, jesteś pewien, że ulepszenia pancerzy ochronią nas przed rojami poszukiwaczy?
Pewność jest niemożliwa. W ograniczonej liczbie jednak powinny utrudnić wykrycie i ukryć nas przed rojami. Teoretycznie.
Teoretycznie?
Technologia eksperymentalna. Do sprawdzenia tylko przy rojach. Trzeba sprawdzić osobiście. To ekscytujące.
Wracając, zwróćcie uwagę, że ten płonący żniwiarz jeszcze zbieracz, tak? Chociaż znaczy żniwiarz, bo oczywiście jest taka trochę insza inszość. On był widoczny na monitorze, na pochodzie wolności, gdzie był Witor. Dobra, mamy przeciwników na barierach, czyli są pode mnie i pod Jack. Bardzo dobrze. Potem może fala uderzeniowa na dobry początek.
Jednego mniej!
Dobra, Jack, co ty robisz? A, teraz nie może niczego użyć. Szkoda. Fala. To tego spal.
Zabawy. Nie jestem taki bezbronny, co?
Oho. Nowa brońka. Moja ulubiona ciężka broń jest w tym momencie wam demonstrowana. Ale jeszcze nie mogę z niej korzystać, jak się domyślacie, ponieważ ja jej po prostu nie zebrałem.
Nic mnie nie zatrzyma.
To nie było kombo, nie? A szkoda. Tu jest jedno cholerstwo. A raczej było.
To przepali każdy pancerz.
I możemy chyba powoli schodzić. Sonda zbieraczy. Przeciągnięcie rzut. Leżysz. Jeszcze ogniwa Shepard. Amunicja do brońki. Datapad. No dobra, zhakujemy go sobie, mi się nigdzie nie spieszy. I tak wiem, że w tym odcinku nie zdążę tej misji w całości wykonać, ale chciałbym dostać się możliwie jak, jak najdalej, tak? I to jest chyba ostatni. Ślicznie. Ruszajmy dalej.
Tylko my stąd przyszliśmy. Aha. Jest i ten rój. Choć w tej z gier taki rój był przeciwnikiem. Tylko właśnie nie kojarzę której.
Statek zbieraczy zakłóca komunikację.
Jesteśmy zdani na siebie.
Nie wiem, czy taki rój nie był przeciwnikiem w Dragon Age'u którymś albo w czymś innym, co też lubimy się zagrywać, tak?
Nowe ofiary.
Aha, co to za badziew? A. Taka jakby trumna, którą wycofują, dobra. I tam są koloniści pakowani, z tego co rozumiem. Oj, nieładnie, nieładnie. Oj, są i zombie.
To załatwi sprawę.
Czy bardzo niedobrze. Yy, rzut w zombie. Ma chyba największy sens.
Cel zabity.
I spalmy go. Tą sondę. Tak wyjaśnijmy. Jest to macie, że osobliwość zdjęła tą dużą tarczę, tak? Fajnie wiedzieć.
Mocno obrywam.
Sześć strzałów z kata. Dość dużo. Żeby to rozwalić.
Leży!
Ale ważne, że ogólnie można, tak? Tutaj.
Jeden leży.
Okej, mamy spokój.
To wygląda jak zombie używane przez gety na Eden Prime.
Technologia zombie przyszła od suwerena.
No to są zombie z jeden Prime.
Cholera. Człowiek iluzja miał rację. Zbieracze służą żniwiarzom.
Tu coś mamy ciekawego, czy nic? Datapad, cztery dwieście w kieszeni więcej, świetnie. I to ma te domki eksplodować również, ponieważ no sami widzicie, niby nic na pierwszy rzut oka, a jednak no pieniążek fajny, tak? W związku z tym ja jestem na tak wzmożonej tutaj eksploracji. Oho, sami soki do zbadania.
Wygląda częściowo na człowieka. Chyba już wiemy, co się stało z kolonistami.
Nie ma kolców do tworzenia zombie. Zbieracze przylecieli z nimi. Porywają kolonistów żywcem. W innym celu.
Zbieracze najwyraźniej eksperymentują na kolonistach. Co oni kombinują?
Brzmi niemal gorzej niż to, co mi zrobił Cerberus.
Dowiesz się na pewno, kiedy ich powstrzymasz.
To nie są te same istoty, z którymi walczyłem na Eden Prime. Są bardziej zaawansowane, rozwinięte.
Dalej zdychają, jak je ustrzelić.
Zbieracze nie porwą tu już żadnej następnej ofiary. Ruszajmy!
Cokolwiek powiesz, szefie.
No dobra, pasowałoby to rzeczywiście ruszyć. Aha.
Spokojnie tu. Z reguły potrzebuję wielu chemikaliów, żeby tak się wyciszyć.
Przygotowań do transportu, co?
Nie ma żadnych śladów oporu. Szybko poszło.
Zaczyna się zabawa.
Lepiej nie hakować niczego, gdy tu jest potencjalna walka, ponieważ mamy tylko jedno podejście, żeby to zrobić. A jak czekają grzecznie. Nie bardzo sprawdzę, czy to działa tak samo jak w oryginale, ale jak coś nam teraz przerwało, to mamy plecy, punkciki, tak?
Cel zabity.
W sensie walutę czy inne dobrodziejstwa, tak?
Jeden leży.
Dobra, co zdychasz?
Pomocy.
Tą sondę biorę na siebie. Albo Jack. Masz falę ją przecież, nie?
Zniszcz.
Świetnie, chyba możemy to już hakować. cztery osiemset to na początku było pięć ogólnie symboli. Piąty był taki jakby Y duży. Ale widać twórcy z tego nie wiem czemu zrezygnowali, a szkoda. Tutaj mogło być a spokojnie pięć symboli, to by niczemu w niczym nie przeszkadzało, tak? No ale dobra, nie można też za bardzo narzekać. Ten remaster rzeczywiście jest na bardzo wysokim poziomie. I nie ukrywam, że gra mi się w niego równie przyjemnie jak w oryginał, a to jest no mimo wszystko dość trudne, żeby zrobić remaster, który łączy najlepsze cechy podstawki i eliminuje jej błędy. A jako że podstawka Mass Effecta dwa błędów dużo nie ma, no to tutaj też remaster wiadomo, że w teorii będzie stosunkowo bez błędów zrobiony, a jeżeli już, to niedociągnięcia będą wyeliminowane. Sam się nie ukrywam, że bardzo podoba, co zrobili twórcy. I choroba naprawdę z dziką przyjemnością ogrywam dla was tą produkcję. Podobnie zresztą jak jedynkę wbrew pozorom, która była bardzo krótka, ale jednak była zrobiona, wydaje mi się, że stosunkowo porządnie. Tymczasem, moi drodzy, w tym miejscu sobie zakończymy odcinek, będziemy kontynuować w odcinku kolejnym i w tym odcinku udało nam się zabudować Jack oraz wylądować na horyzoncie, żeby odeprzeć zbieraczy, tak? Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania oraz klikania w opis odcinka, tam macie link na kanał Discord oraz Twitch. A dla was do zobaczenia, pa pa!